Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z wietrznego Ustronia. O, 14 stopni pod wiatr. W krótkim rękawku to nie wydaje się dobrym początkiem dnia, ale zapowiada się epicko. Załączymy licznik. Tam już widać pięknie oświetlone góry. To jedziemy. Trzeba się szybko rozgrzać. O matko, masakra! Zaraz za centrum skręcamy w prawo. Ale zimno! I w lewo. I wzdłuż rzeki. Ciężko to nazwać rzeką, wzdłuż kanału. Dobra, jeszcze ze 2 minutki i zaczynamy podjazd. Ok, jadąc tam cały czas prosto, przejeżdżamy główną drogę i teraz zaczynamy około 40-minutowy podjazd. Proszę, jak ładnie księżyc świeci. O, już się wstępnie rozgrzałem. Zaraz będzie rzut okiem na panoramę. My jedziemy cały czas w górę. I dojechaliśmy na taką panoramkę. Jedziemy tam na małą Czantorię i potem tym pasmem na dużą, aż po horyzont. Docelowo w dobrym wariancie będziemy zjeżdżać z Orłowej, czyli mniej więcej tam, do Ustronia. Jedziemy cały czas w górę, cały czas tą drogą, potem pod szlabanem i cały czas prosto. Okay. Taki mamy widok po około 15 minutach.
Powiem szczerze, zawału dostanę kiedyś przez te zwierzęta. Masakra. Jak coś nagle wyskakuje z krzaków, to się narobić w gacie. My za chwileczkę odbijamy w lewo dosłownie za 50 metrów i mocno pod górę. No, przyznam szczerze, ciepło teraz mamy. W Ustroniu 14, tutaj już około 20. Dla mnie to niedobrze. Taki teraz podjazd przed nami. Jakieś 3 minuty. Niestety będzie wypychu. Kiedyś było normalnie do podjechania, ale polityka leśna plus opady spowodowały zaś coś w krzokach, że się tego podjechać nie da. Słońce jeszcze nie wstało. Klimatycznie. No i przed nami wypych numer 1. Taktyczny. Dobra. Pierwszy z dwóch wypychów za mną. Tak jak mówiłem, 2 minutki. Jedziemy dalej. Jeszcze jakieś 15 minut. Będziemy na szczycie. Przed nami małe szarpnięcie. Zredukujemy. Jak to mówi Clarkson. Power! More power! I się udało. No jeszcze za 4 minutki i będziemy.
I mała Czantoria. Przed nami punkt docelowy Filipka. Tymczasem jedziemy na Wielką Czantorię. Jedziemy na wschód. Przyznam szczerze, nie planowałem tego, że się uda, a wychodzi na to, że się uda. Zmienię tylko miejscówkę. Pojedziemy kawałeczek dalej. Hop. I sobie chwilkę poczekamy. No proszę, jaki wschód. Zupełnie przypadkiem. Choć przyznam, że poczekałem na niego 15 minut. Więc mamy kolejny mały poślizg. Ale było warto.
Przed nami krótki wypych numer 2 i to by był ostatni wypych na dzisiaj. Taki klimatyczny podjazd pod schronisko. Trzeba nagrywać, bo przy takim wschodzie to się jedzie tylko kilka minut. Potem barwy się tracą. Już nie jest tak kolorowo. I mamy schronisko numer 1. I mamy to. Wielka Czantoria. Widok na Ustroń, Równicę. To wracamy teraz kawałek.
Ok, kawałek się wracamy i skręcamy tutaj. No na razie plan zrealizowany. Wydaje mi się, że dwa fajne zjazdy nagrane do kolekcji. To możemy jechać dalej. Teraz troszkę zjazdu, potem trochę interwału i za pół godziny mała pauza na Soszowie. Jak tutaj tego nie nagrywać? Chodź tu! A ty skubańcu! Ale zapierdziela! Teraz tutaj w prawo, póki jeszcze można. Już widzę, że brama zrobiona, ogrodzenie, więc niestety pozostanie nam objazd czerwonym szlakiem, a tam fragment jest bardziej DH niż cross country, a na razie jedziemy tak. Ale bajka.
Jesteśmy wciąż na czerwonym szlaku, na przełęczy Beskidek. Teraz czeka nas chwila podjazdu. Przed nami kawałek zjazdu i wjeżdżamy na Soszów. Mamy tutaj wyciąg, mały bike park. Jest tu kilka tras zjazdowych, także enduraki się cieszą. A my dalej prosto. Soszów Wielki 886 nad poziomem morza. Mamy godzina 53, minus 15 minut czekania na wschód. Także realnie godzina 40 i pauza.